Cześć moi mili, tutaj BlueJane. Chciałabym was dzisiaj zaprosić do trzeciego już odcinka z gry Infiltracja sterowca. Dzisiaj będziemy dalej kontynuować przygody naszego przeuroczego patyczaka Henry'ego i zobaczymy, jakie będzie czwarte zakończenie tej historii. No dobra, no to klikamy sobie play. No i jak zwykle zaraz przesuniemy historyjkę, bo to już bardzo dobrze znamy z pierwszego odcinka. Skip. Och, tak, tak, tak. Słuchaweczki, bąbelek i rozciągliwa łapka to już zrobiliśmy, więc czas teraz na tą broń. Z takim jakby hakiem. Co to jest, harpun? <laughs> Nie, to nie jest hak, ale tu chodzi coś o jakieś zaczepienie. Zaraz zobaczymy. Och, i znowu dostaliśmy między oczy. Biedactwo takie poobijane. Od czego by tu zacząć? Może od bomby? O! Aha, już chyba wiem. Jak zwykle, jak zwykle, nie schowaliśmy się. No tak, bardzo to było inteligentne. A to co? O! Jaki fajny gadżet. O! Wyłączyliśmy zasilanie całego sterowca? No niestety, no niestety. O, pianka! Ogolimy się? He, będziemy bardziej przystojni. He. Och, to tak wyglądało, jakby nas przydusił wielki popcorn. <laughs> O! Poczekamy w takim razie. Ciekawe, co się wydarzy. No wychodź, kto kimkolwiek jesteś. O, wyszedł na małą kawkę. <laughs> Nie ma to jak mała czarna z rana. I co my tu mamy? Komputer i winda i szyb wentylacyjny. No to zaczniemy od kompa. O, sekretne pliki, sekrety klanu. Nie, dobra, egze. Ach, no tak. Pożeracze czasu, gry! Błagam, błagam, jeszcze tylko jedna tura, jeszcze tylko jedna runda. <laughs> Ojej, przegrał życie biedny. No to tym razem wybierzemy windę. Ha? O? A, to nie była winda. To była jakaś kapsuła ratunkowa. <laughs> No cóż, tak, w razie problemów, no to mogliśmy się <laughs> ewakuować ze statku. O, wybierzemy teraz szyb wentylacyjny. Hop, wessało nas. O, jak fajnie, jak w akwaparku. <gasps> Rubinek! Rubinek! Och. Może zweryfikujemy nasze plany.
Ech, co my tu mamy? Magiczny ołówek. Oho, ho, ciekawe, co narysuje. Co to jest? Szybowiec? O! Zły szybowiec, zły szybowiec! No jak mógł nas tak skrzywdzić, biedny Henry? Ojej. O, to było nie na miejscu. A to? Co to są żelki? Guma do żucia? Na pewno coś rozciągliwego. Niam, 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 niam. O, fajna łapka. O! No nie, błagam, dostaliśmy się w jakieś koło. <laughs> Niestety, biedny Henry. Widzicie, moi drodzy, nie warto być elastycznym. <laughs> Wybierzemy może teleporter? I co? O! Co się dzieje? Ojej, jak biało. Znowu coś z wymiarami? Nie, nie, nie. To mi się akurat rozwiązanie niezbyt spodobało. Nie było zbyt fajne. Czyli teraz pora na skok. Skok. Na odległość. Au! I znowu to czoło.
And my apologies, everyone. I had to deploy some evasive maneuvers. A flock of ducks flew by.
Nawet jak nam się uda, to zawsze jesteśmy poturbowani. A ten koleś co, odpoczywa? Biedny, zmęczony chyba jest. Ten więzień. Och, pobawimy się w magika. Fajna czapka. Och, ostatni krzyk mody. No i co? U jakiego arcymaga pobierałeś nauki, kolego? Przymroziło nas trochę. No cóż. O! O, może troszeczkę pozrywamy jakieś kabelki. Ha! Zielony, czerwony, czarny? O. Lol. <laughs> Nie bierzemy się do naprawy rzeczy związanych z prądem, a tym bardziej do rozbrajania tego, jak się na tym nie znamy oczywiście. Dobrze, to już było, to już było, to może ta rękawica mocy. Oh yeah! Haha, wyglądamy jak idiota. Tak, też tak myślę. <laughs> Pobożne życzenia, no cóż. Czyli został paperizor. Paperizor. Cokolwiek to jest. Coś z papierem, chyba. O. Przerysowało naszego Henry'ego. O, jakież to sprytne! I przedostaliśmy się przez szczelinkę. Czy wydostaniemy się z tego stanu? Och, na szczęście tak. O, rubinek. Jakieś szpony? O, fajne. Au, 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 zostaw mnie w spokoju. Zły szponek, zły szponek. <laughs> O, to może ten pistolet grawitacyjny. O! Nie w tą stronę. Miał go przyciągnąć, a nie odciągnąć? <laughs> Skurcz i rośnij. Zobaczymy, jak to działa. O!
Chyba podziałało, ale co z tego, jak alarm i tak został włączony.
Hey, you. Stop right there. What's going on?
O!
Looks like he set off some sort of alarm in the vault. What? He's gone rogue? Alright, move to plan B. Call in reinforcements and move in.
A więc wkroczyli do planu B, bo myśmy trochę nawalili.
Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need to...
<laughs> O! No nie, błagam, z taką pompą. Ojej, i jak zwykle poobijani. Po całym ciele, biedny Henry. Ale dziurę wyrwało. Niesamowite. No i mamy do wyboru parasolkę? O! Chyba za silny ten podmuch. Nie, nie, ratunku? Wyssało nas. Wolę nie wiedzieć, jaka sałatka z nas została. Ech. O! Skorupka żółwia z Mario. Na głowę? <laughs> No nie, jakie pomysły. Coraz głupsze pomysły masz, Henry. Butla z propanem. Och, jak na koniu. Nie, na motorze, przepraszam. <laughs> O, i tak, na nic nam się to nie przydało, niestety. Power Armor, czyli pancerz mocy. Ojej, jak z Fallouta. O, kolego, wyglądasz naprawdę świetnie. I ta muzyczka. Biedny sterowiec spada. O! Ach, skok na pustynię. Mamy rubinek! Jest! O! Statek powietrzny chyba nieco się rozbił. Mamy wrogów z obydwu stron. Ale wprowadziliśmy trochę małego zamieszania.
We've got to get out of here. We've got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go. Evacuate everyone. I can take care of this.
O! O! Płytki. Już taki mały przeżytek trochę. <laughs> Teraz się pendrive'ów używa. No, ale kto co lubi. Może to? Zamazana. Tajemnicza. Odczytujemy dysk. O, to nie wróży nic dobrego ten dźwięk. Jak się przedłuża. I co? O, czyżby to był koniec? Rozwiązana tajemnica? Co to jest? Ej! Nie, nienawidzę tego. Brakuje jeszcze tylko kółeczka z Windowsa. <laughs> Ale zwiecha. No niestety error. No to może wybierzemy... Dep? O co chodzi? Dark Energy Blaster. O! To jakaś ciemna materia? Ciemna energia? Co to jest? Nie, jak wybuch nuklearny. O!
Anihilacja wszystkiego. Naszego Henry'ego też. O, jakie to smutne, żegna się z rodziną. W umyśle swoim tylko, bo niestety nie ma go już z nami. No cóż, ojej. <laughs> No dobrze, no to wybierzemy może prototyp. Ciekawe czego prototyp? O? Przylecieli z pomocą. Mam nadzieję, że rozgromią nieco towarzystwo. Niektórzy już biorą nogi za pas. <laughs> O! O!
There he is! He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the topic will be history.
Dobra, daj mu spokój. <laughs> Niech se weźmie tego rubina. Mamy teraz ważniejsze problemy na głowie. Racja. Oj, on też. O, jaka ulga. <laughs> No cóż, no cóż. Nasz bohater wykorzystał sytuację i porwał mu armor. <laughs> I przy okazji rubinek. Czy postanowią się nas pozbyć?
Orders, Captain? Let him go. What? We got what we came.
Spojrzeli sobie <laughs> prosto w oczy.
He's not worth the trouble.
No i postanowili się jednak wycofać. Jest! Jest! A myśmy zostali złodziejem czystej krwi. O, jaki super przydomek i ta muzyczka jest! Jesteśmy bogaci, mamy super pancerzyk i jest naprawdę świetnie. Bardzo mi się podobało to zakończenie. Naprawdę gierka super, bardzo wam ją serdecznie polecam i przy okazji chciałabym was zaprosić do innych materiałów na moim kanale. Żegna się z wami BlueJane. Cześć!